Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Często widzimy na Instagramie, jak ludzie pokazują nam cudowne fotografie z różnych zakątków świata. Widzimy, jak podróżują, odkrywają różne kultury i w efekcie pokazują nam zapierające dech w piersiach fotografie. Ale czy cudownych miejsc na zdjęcia brakuje tutaj u nas w Polsce? Oczywiście, że nie. I właśnie w tym odcinku zobaczycie najciekawsze miejsca na zdjęcia w Polsce. Więc jedziemy ze wstępem i zaczynamy odcinek. To właściwie pierwszy odcinek z tej serii na kanale. Tak, bo to będzie seria na kanale, w której będę pokazywał różne ciekawe miejsca na sesje zdjęciowe właśnie u nas tutaj w kraju, w Polsce. Będę zbierał różne Wasze propozycje, bo poprosiłem jakiś czas temu właśnie Was o zapodanie Waszych ulubionych miejsc na zdjęcia, gdzie można się wybrać, zrobić fajne sesje, uchwycić jakiś ładny krajobraz. I te miejsca właśnie dzisiaj pojawią się w tym odcinku, a co jakiś czas będę ponownie Was prosił o kolejne miejsca, które polecacie i będę je zbierał w kolejnych odcinkach z tej serii. Chciałbym, żebyśmy się wspólnie dzielili takimi miejscami i wykorzystywali ich potencjał fotograficzny. Ja zawsze byłem tego zdania, że warto się dzielić takimi rzeczami. Jak zawsze, jak mnie ktoś pytał, gdzie zrobiłem jakieś zdjęcie, nigdy nie robiłem z tego jakiejś wielkiej tajemnicy, tylko po prostu mówiłem, tu i tu jest takie miejsce, wybierz się najlepiej w takich i takich godzinach, bo tam jest najfajniejsze światło. I w efekcie również inni fotografowie często odwdzięczali mi się tym samym. Jeżeli ja ich zapytałem, gdzie oni zrobili to zdjęcie, bez wahania odpowiadali mi po prostu, gdzie zrobili daną fotografię i dzięki temu poszerzałem również wachlarz tych swoich miejsc. Także zachęcam do dzielenia się właśnie takimi miejscami, do dzielenia się wspólnie pasją, bo to wszystkim nam wyjdzie na dobre. Także teraz bez przeciągania idziemy do komputera i pokazuję Wam różne ciekawe miejsca w Polsce na sesje zdjęciowe. Zatem zaczynamy przegląd różnych ciekawych miejsc na fotografowanie w Polsce. Rozpoczynam ten odcinek od miejsca, które przyda się szczególnie fanom astrofotografii, fotografowania drogi mlecznej, Perseidów i tym podobnych tematów. Jest to miejscowość Lutowiska w Bieszczadach. Michał tutaj nam załączył właśnie cudowne zdjęcie z tego miejsca i pisze, że tam jest po prostu wyśmienity teren, wyśmienite miejsce właśnie na fotografowanie gwieździstego nieba. Jeżeli chcecie nauczyć się właśnie tego typu zdjęć, właśnie fotografowania drogi mlecznej, gwieździstego nieba, no to tutaj znajdziecie mój poradnik na ten właśnie temat. Tutaj na tym zdjęciu właśnie Michał pokazał kwintesencję właściwie tego miejsca. Tutaj zapewne jest małe zanieczyszczenie świetlne, które pozwala nam właśnie uchwycić tak pięknie rozgwieżdżone całe to niebo. Także warto się tam zdecydowanie wybrać, jeżeli będziecie w okolicach Bieszczad, no to zdecydowanie warto właśnie w nocy wybrać się na takie nocne fotografowanie i być może właśnie uchwycić spadające Perseidy.
Zostańmy jeszcze w temacie właśnie gór, ale tym razem z Bieszczad przenosimy się na punkt widokowy na Czarnej Górze w Małopolsce. Tutaj Kacper przesłał nam piękne zdjęcie właśnie z panoramą Tatr i tutaj właśnie wspomniał Łukasz, że tam zachwyca rozległa panorama na Tatry i że jest to niesamowite miejsce. Tutaj właśnie widzimy bodajże wschód słońca, naprawdę pięknie opiewa te góry, więc jeżeli chcielibyście sfotografować taki piękny górski krajobraz, no to zdecydowanie widzę, że warto wybrać się w to miejsce, no bo ten krajobraz naprawdę robi niesamowitą robotę. A jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, no to koniecznie kliknijcie kciuka w górę pod tym filmem oraz zasubskrybujcie kanał tam na dole. Wtedy dacie mi znać, że chcecie właśnie więcej odcinków, więcej kolejnych miejsc ciekawych do fotografowania w Polsce. Teraz natomiast przechodzimy z gór do wodospadów. W sumie nieco pokrewny temat i tutaj nam Tomasz przesłał zdjęcie z Podgórnej w Przesiece, niedaleko Karpacza. Ponad kaskadą jest jeszcze sporo przestrzeni do wyszukiwania super kadrów, ale niestety zabrakło mi czasu i światła i złotej godziny, aby uwiecznić wszystkie kadry, jakie przyszły mi do głowy. Widać, że jest miejsce zdecydowanie z potencjałem. Jak tutaj patrzę na tą fotografię, to ja widzę instagramowe zdjęcia z różnych zakątków świata, jakiejś Indonezji i tego typu egzotycznych takich krajów, a to mamy u siebie, tutaj na miejscu. Więc jak widzicie, takie miejsca również w Polsce się znajdą. Trzeba tylko dobrze szukać i właśnie między innymi oglądać tą serię filmów na kanale, bo można się dowiedzieć o takich miejscach na zdjęcia i wcale nie trzeba daleko jechać, żeby uchwycić tutaj fenomenalne kadry. Także jeżeli lubicie tego typu miejsca z wodospadami, z wodą, no to zdecydowanie miejsce od Tomasza jest godne polecenia. I przejdźmy od razu do kolejnego zdjęcia, również z wodospadu. Tym razem przesłała je Agnieszka i jest to wodospad Szklarki w Szklarskiej Porębie. Kolejny fajny wodospad w górskim takim otoczeniu leśnym. Też miejsce widać, że z potencjałem. Teraz natomiast przejdźmy troszeczkę nad morze. Tutaj Łukasz wysłał nam fajny kadr z Trójmiasta, Gdyni. Dokładnie to są Babie Doły i w tle stara torpedownia. Miejsce zdecydowanie warte uwagi, bo ten krajobraz właśnie taki morski z tą torpedownią w tle, no, robi wrażenie i tutaj zdecydowanie można pomyśleć o jakichś fajnych sesjach, nie tylko właśnie takich krajobrazowych, ale właśnie na tle tej całej torpedowni, no bo ten krajobraz naprawdę jest bardzo ciekawy i nietypowy. To nie jest jakiś piękny sobie zachód słońca na tle morza, tylko tutaj mamy mocny taki klimat, można powiedzieć trochę industrialny, ta torpedownia w tle robi to zdecydowanie robotę, więc jeżeli będziecie nad morzem, no to miejsce zdecydowanie warte do odhaczenia. Właśnie, jeszcze jedno chciałem zaznaczyć. W tej serii raczej nie będę pokazywał takich sztampowych miejsc w Polsce, które raczej każdy z nas zna, tylko chciałem wyszukiwać różnych takich ciekawych miejsc, które nie są znane szerokiemu gronu, dlatego też do tego odcinka wybrałem takie troszeczkę mniej popularne miejsca i również w kolejnych odcinkach raczej będę się skupiał na takich miejscówkach. Ale oczywiście linkujcie do wszystkich ciekawych miejsc w Polsce na zdjęcia.
Zostańmy jeszcze w klimatach nadmorskich. Tutaj Patryk nam przesłał kadr ze Stoczni Cesarskiej w Gdańsku. Patryk pisze, że tutaj jest taki industrialny klimat i to właśnie na zdjęciach wychodzi rewelacyjnie. Więc jeżeli jesteście w okolicy i chcecie wykonać takie właśnie industrialne zdjęcia, no to z tego, co widzę tutaj na fotografii, zdecydowanie wychodzi to super. Jeszcze tutaj Agnieszka w komentarzu dołączyła również swoje zdjęcie i mówi właśnie, że zgadza się, że to jest super miejsce. Więc zdecydowanie miejscówka godna zaliczenia i wykonania jakiejś ciekawej takiej industrialnej sesji zdjęciowej. Ok, to jeszcze jedno miejsce z nadmorza. Tutaj Ewelina przesłała nam wybrzeże i klif w Gdyni Orłowo. No miejscówka zdecydowanie warta odwiedzenia, bo te klify, te skały, te drzewa na górze robią olbrzymie wrażenie i zdecydowanie warto by tutaj, widzę, już wybrać się o wschodzie lub zachodzie słońca, gdzie właśnie ten klimat takiego miękkiego światła słonecznego zdecydowanie się wpasuje w ten klimat. Także jeżeli będziecie tam w okolicy, no to miejscówka też warta odwiedzenia i zorganizowania jakiejś ciekawej sesji zdjęciowej, bo to jest taki klimat, który no nie jest zbyt popularny w Polsce, więc jeżeli będziecie na miejscu, no to koniecznie tam się wybierzcie i zróbcie jakieś ciekawe zdjęcia. Było trochę miejsc takich naturalnych, krajobrazowych, można by powiedzieć, ale teraz przejdziemy troszeczkę do miejskich klimatów. I tutaj Sebastian nam przesłał ujęcie z katowickich biurowców na Dębnie, tak zwane tiramisu. I właśnie tutaj, tak jak Sebastian zrobił zdjęcie motoryzacyjne, no to też tutaj widzę właśnie takie sesje samochodów, czy różnych ciekawych pojazdów, czy ogólnie takie sesje miejskie na tle tych wieżowców. Mamy tutaj w tle również zachodzące słońce, które odbija się w szybach tych budynków, co zdecydowanie dodaje uroku właśnie tym zdjęciom, takiego właśnie fajnego, futurystycznego klimatu. Więc jeżeli jesteście z okolic, bądź będziecie gdzieś przejazdem, no to fajne miejsce do takich zdjęć motoryzacyjnych, typowo miejskich. Chciałem tutaj zrobić jeszcze taki mały przerywnik. Fajnie jest dzielić razem pasję, zarażać się wzajemnie pomysłami, inspiracjami, miejscami, bo to wszystkim nam wychodzi na dobre. Moim zdaniem nie warto podchodzić w ten sposób do fotografii, do naszej pasji, jako jakiejś takiej wiedzy tajemnej, że wszystko ukrywamy dla siebie, z niczym się nie dzielimy, o niczym nie mówimy, żeby inni nie wykorzystali na przykład naszego miejsca czy naszej techniki fotografowania. Nie o to w tym chodzi. Jak wszyscy będziemy się wzajemnie dzielić ze sobą wiedzą, no to wszystkim nam to wyjdzie na dobre i dzięki temu wszyscy będziemy rozwijać naszą pasję, będziemy robić lepsze, ciekawsze zdjęcia i w fajniejszych miejscach. Także zachęcam Was do takiej zdrowej, przyjaznej atmosfery, bo to, tak jak mówiłem już wielokrotnie, wszystkim nam wyjdzie na dobre. Poza tym, jeżeli chcecie więcej również różnych tematów fotograficznych, jeżeli chcecie słuchać ciekawych audycji o fotografii, to zapraszam Was na mój drugi kanał, Podcast o fotografii, w którym prowadzę właśnie takie audycje na temat fotografii. Ostatnio opowiadałem Wam moją historię fotograficzną, więc jeżeli jeszcze nie znacie tego kanału, no to tutaj macie link oraz w opisie do tego filmu. Zachęcam, zapraszam. Zostajemy w klimatach miejskich, ale może nie do końca miejskich, a ciężko to ująć, może industrialnych. W każdym razie Sebastian przesłał nam ujęcie z parowozowni w Skierniewicach, gdzie można zrobić różne zdjęcia. I tutaj klimat właśnie tych starych lokomotyw, tej takiej pary buchającej. Tutaj z tego co wiem, co czytałem komentarze, to Sebastian sam wygenerował właśnie ten dym za pomocą wytwornicy, ale miejsce naprawdę fenomenalne. Taki stary retro klimat, który pasuje do takich sesji zdjęciowych właśnie w tym stylu, takim vintage, retro, co zdecydowanie jest w tych czasach, można powiedzieć, modne. Więc jeżeli będziecie tutaj w okolicach, no to zdecydowanie fajnie by było się wybrać tam na taką sesję w stylu retro. Ja bym tam chętnie zrealizował odcinek z serii fotograficzny Powrót do przeszłości, bo właśnie te stare obiektywy idealnie wpasowałyby się w to miejsce. Jeżeli byliście tam, robiliście zdjęcia, no to dawajcie znać w komentarzu i koniecznie wrzucajcie swoje prace w komentarzach pod tym filmem. Następne miejsce przesłała nam Sylwia i są to wiadukty kolejowe w Stańczykach. Malownicze i z góry, i z dołu, pisze Sylwia. I zdecydowanie widzę potencjał w tym miejscu, taki można powiedzieć w starym stylu, takim średniowiecznym. Tutaj jakieś, nie wiem, akcje z Wiedźmina bym widział nawet, bo te mosty prezentują się zdecydowanie wyśmienicie. Przeglądałem również inne zdjęcia z tego miejsca i zdecydowanie jest to bardzo, bardzo klimatyczne miejsce do właśnie takich zdjęć w stylu takim średniowiecznym, można powiedzieć, takim starodawnym. I właśnie to miejsce jest pełne potencjału do takiego fotografowania. Kolejne miejsce pokazuje nam Szymon i to są koszty, huby, wiatraki na Krajowej 11 w południowej Wielkopolsce. I tutaj taki holenderski klimat tam się włączył, więc jeżeli mieliście w głowie taki kadr właśnie z takim starym wiatrakiem w tle, no to to miejsce zdecydowanie jest godne uwagi. Teraz przechodzimy do kolejnego zdjęcia, troszeczkę innego i przesłał nam je Sebastian. I jest to ogród japoński we Wrocławiu. Jedno z niewielu miejsc, gdzie można znaleźć ciszę i spokój i piękne widoki, pisze Sebastian. Zdecydowanie malownicze miejsce. Ja osobiście tam nie byłem, ale jak będę we Wrocławiu, to chętnie się tam wybiorę. I właśnie, często takie miejsca typu parki, często popularne, odwiedzane przez wiele osób, mają w sobie duży potencjał, tylko trzeba go odkryć. Nie trzeba iść tymi głównymi szlakami, gdzie każdy robi sobie takie typowe zdjęcie turystyczne na tle, nie wiem, jakiegoś zabytku, tylko często warto szukać czasami drobnych, małych kadrów, gdzieś jakichś załamań światła, jakichś odbić, różnych takich detali, szczegółów, których inni nie dostrzegają. I dzięki temu z takich miejsc możemy wycisnąć naprawdę wiele i wykorzystać to na swoich zdjęciach. Więc zachęcam Was do właśnie obserwowania świata, do zwracania uwagi na takie małe detale, szczegóły, obserwowania światła, otoczenia całego i wykonywania nie tylko tych zdjęć takich sztandarowych, takich typowych, które każdy wykonuje, ale odkrywania tych miejsc na nowo i całkowicie w innym świetle niż każdy do tej pory. Zakończymy ten odcinek zdjęciem od Bartłomieja i Bartłomiej wysłał nam zdjęcie z Nysy nad jeziorem. I często właśnie takie miejsca, w których jesteśmy często, które gdzieś tam mijamy po drodze, w których na co dzień potencjału nie widzimy, mogą być wyśmienitymi miejscami na zdjęcia. Tylko trzeba właśnie dostrzec to piękne światło, które tam jest na przykład o wschodzie bądź o zachodzie słońca. Trzeba dostrzec te detale, które tam gdzieś właśnie się chowają przed tymi typowymi turystami, którzy zawsze odwiedzają te miejsca, bądź po prostu takie miejsca mogą być nieodkryte nieopodal nas. Może to być łąka, co widzieliście na przykład w odcinku o Heliosie, który tutaj możecie obejrzeć, gdzie po prostu wyszliśmy na łąkę obok naszego ogrodu i zrobiliśmy całą sesję zdjęciową, która naprawdę wyglądała super świetnie. Jakby to było wykonane gdzieś, nie wiadomo, w jakimś safari, w jakimś świetnym miejscu, które jest odwiedzane przez setki turystów. I właśnie, warto dostrzegać takie miejsca wokół nas, małe, drobne, które często robią na nas wrażenie dopiero wtedy, kiedy odpowiednio uchwycimy je na fotografiach, na zdjęciach. Trzeba dostrzec właśnie to światło, potencjał tych miejsc i chodzić z aparatem, eksperymentować, próbować, wykonywać różne zdjęcia i w efekcie możemy odkryć naprawdę mnóstwo cudownych miejsc w naszym otoczeniu. Ale oczywiście to nie zmienia faktu, że często warto się wybrać również do takich miejsc częściej odwiedzanych przez ludzi, popularnych i wykonać tam zdjęcia, których właściwie jeszcze nikt do tej pory nie uchwycił. I do tego Was zachęcam, do eksperymentowania, do zabawy fotografią, do szukania ciekawych miejsc, ciekawego światła i dostrzegania tych detali, których inni nie widzą. Teraz lecimy na podsumowanie tego filmu. Tak właśnie prezentuje się pierwszy odcinek z serii filmów o najciekawszych miejscach na zdjęcia w Polsce. Jeżeli macie jakieś swoje propozycje, jeżeli macie jakieś swoje ulubione miejsca, no to koniecznie dzielcie się nimi w komentarzach pod tym filmem, jednocześnie mówiąc, jak je zlokalizować, jak je znaleźć. Możecie dać pinezkę Google, a jeżeli chcecie przesłać swoje przykładowe zdjęcia z tych miejsc, no to zgłoszenia możecie dawać na ten adres mailowy. Jednocześnie linkujcie też do swoich profili na Instagramie czy stron internetowych, bo wtedy w kolejnym odcinku z tej serii będę mógł Was oznaczyć. Także czekam na Wasze propozycje. Ja już zbieram kolejne właśnie ciekawe miejsca w Polsce, które pokażę w kolejnym odcinku z tej serii. Jeżeli wykonaliście jakieś zdjęcia właśnie w tych miejscach, które pojawiły się w tym odcinku, bądź pojawią się w tych kolejnych, no to również dawajcie mi znać. Chętnie będę udostępniał Wasze efekty. I to by było wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć, piąteczka.